Zawsze, kiedy czytam tę perykopę, zastanawiam się, dlaczego ten człowiek, który otrzymał tak bardzo dużo, a przebaczenie tak ogromnego długu, potężnego długu w przeliczeniu na, na pieniądze, nie wiem, na złoto, to przebaczenie było potężne, miłosierdzie było potężne, ono powinno zmienić serce człowieka, jednak to się nie dokonuje. On wychodzi i właściwie odtwarza swoje stare zachowanie. Zaczyna rozliczać kogoś, kto jakąś niewielką sumę był mu winny. Myślę, że właśnie brak takiego osobistego spojrzenia na Jezusa jako Zbawiciela, tego, który wysłużył ogromną łaskę dla nas, powoduje, że nawet kiedy idziemy do spowiedzi, to właściwie odchodzimy i ta spowiedź nic w nas nie robi. Formalnie tak, ale duchowo nie ma żadnego postępu. Jesteśmy gotowi udusić każdego następnego dłużnika, który pojawi się w okolicy, ponieważ to się nam należy.